To miał być wyjazd na Bałkany. Planowałem go od pół roku, pieczołowicie wypełniając tabelki w Excelu z potrzebnymi naprawami, akcesoriami i budżetem. Czytałem o trasach, noclegach, pogodzie i niepogodzie. Pożyczyłem nawet od teścia przewodnik po Chorwacji. Śledziłem inne kanały, blogi. Żyłem tą myślą tak mniej więcej do połowy kwietnia dwa tysiące dwudziestego, bo wtedy zorientowałem się, że może się nie udać z okazji koronawiruska. Wyjazd zaplanowałem na pierwszą połowę lipca, a na początku sierpnia miał się urodzić mój syn. Nie mogłem sobie pozwolić na kiblowanie na każdej granicy po kilka dni na kwarantannę, bo zależało mi, żeby być przy jego narodzinach, a zapas czasu był zbyt mały. Ale zaplanowany czas chciałem wykorzystać na samotny wyjazd motocyklem. W ten sposób odpoczywam. Jedynym miejscem, z którego miałem szansę wrócić w każdej chwili, były granice naszego wspaniałego kraju. I tak wyruszyłem przed siebie na południe z pomysłem, aby przejechać wszystkie pasma górskie w Polsce, zaczynając od Bieszczad, a kończąc na Karkonoszach przy granicy z naszymi zachodnimi sąsiadami. Zapraszam Was na relację z wyjazdu. Wstałem o siódmej czterdzieści pięć. Wszystko spakowałem dzień wcześniej, więc jedynym zadaniem było zjedzenie śniadania i dzida. Po starcie wjechałem na krajową pięćdziesiątkę, po której suną głównie tiry. Płasko, nudy i do tego jeszcze prosto. Nie śpieszyłem się. Raczej nigdy się nie śpieszę na motocyklu, więc spacerowym tempem w pięknym słońcu zmierzałem na południe, czując z każdą minutą, że robię coś, co sprawia mi ogromną przyjemność i daje wytchnienie od tych codziennych gadek przez telefon. W ten sposób dotarłem do pierwszej atrakcji na ziemi świętokrzyskiej, jaką zaplanowałem tego dnia do obejrzenia. Cóż za rozmach! Wewnątrz wygląda tak samo dobrze jak z zewnątrz i z góry, i z tej strony też. Zastanawiałem się przez chwilę, jak to możliwe, że nie byłem tutaj z żadną wycieczką szkolną. Wygląda jak kawał historii. Niestety, jak to zwykle bywa w przypadku losów Polski, jest to raczej historia smutna od samego początku. Link do niej znajdziecie w opisie filmu, a teraz zerknijmy do środka. Ej, Zamczycho jest konkretny. Są trzy trasy do zwiedzenia. Z zewnątrz nie wygląda e, na takie duże, jakie jest w środku. Trzy traski do zwiedzania i dla odważnych piwnica. Napisane, że trzeba sobie doświetlić latarką.
Sam zamek zaczęto budować w tysiąc sześćset dwudziestym roku, czyli w tym roku mija czterysta lat od momentu rozpoczęcia budowy. Przed powstaniem Wersalu była to największa tego typu budowla pałacowa w Europie. Podobno ponad dziewięćdziesiąt procent murów i sklepień zachowało się w oryginale. Nad całością powiewa flaga Polski, a my lecimy szukać zakrętów w Świętokrzyskim i Bieszczady. Na koniec kupiłem jakieś małe pamiątki dla córki, wiecie, jakieś tam rzemiki, pierścionki i tak dalej, i poleciałem dalej w drogę. Po czterdziestu minutach zameldowałem się na parkingu przed wejściem na rynek Królestwa Ojca Mateusza. Tak, tak, tego, który pędzi przezeń zawsze zjeżdżając w dół. O, tu zjeżdża ojciec Mateusz tą ścieżynką. Nigdy nie wjeżdża pod górę. Rozejrzałem się za knajpą i trafiłem tutaj. Jedzenie tłuste, ale pyszne. Mimo innego panującego króla, to jest kowida dziewiętnastego, goście czekali na wolne stoliki. Po szybkiej strawie zszedłem na parking, żeby przejechać się godnie tym wehikułem. W zasadzie to, żeby zostać przewiezionym przez tą młodą damę. Czekałem kilka minut na innych chętnych, aż wreszcie zapytałem, czy nie mogę pojechać sam solo. Przecież nie mam całego dnia na czekanie. Po szybkim telefonie do szefowej i małych negocjacjach pojechaliśmy na powolny objazd miasta. Poprosiłem o wyłączenie tego wkurzającego głośnika i miła pani woźniczka opowiedziała mi własnymi słowami o tym, co ciekawego kryło się w spichlerzach Sandomierza. Potem szybki wspólny papieros, pozdrowienie i wróciłem na parking do mojej hondziarki. Zbliżała się siedemnasta, więc oszacowałem szybko, ile kilometrów jeszcze ujadę do okolic godziny dwudziestej i zarezerwowałem nocleg w małej agroturystyce zwanej Organistówka w Leszczawie Dolnej, oddalonej od Sandomierza o sto sześćdziesiąt pięć kilometrów. Po drodze zatankowałem w Rzeszowie, zjadłem słusznego hot doga i poprawiłem kawką. Szczególnie ciekawe było ostatnie dwadzieścia kilometrów tej trasy. Gokartowe, wąskie, ślepe zakręty w lesie z zachodzącym słońcem. Czad. Dobrze, że nic nie jechało z naprzeciwka.
Wracając do tej agroturystyki, to jeśli macie zamiar tam kimać, uważajcie na wjazd na posesję. Sympatyczni właściciele powiedzieli mi, że kilku motocyklistów się tam wyglebiło. Adrenalina tak mi waliła do głowy, jak zjeżdżałem w dół tym wjazdem, że myślałem o tym jeszcze podczas zasypiania. Samo miejsce nie było przypadkowe, bo chciałem mieć blisko do Słonnych Gór, żeby rano przyatakować te piękne serpentyny, po których już latałem dwa lata wcześniej. Pokusiłbym się nawet o zmianę nazwy na Słynne Góry, bo wśród motocyklistów na pewno są słynne. To dość zabawne, bo powiedział mi o nich policjant, który zatrzymał mnie do kontroli w Sanoku dwa lata wcześniej, już na powrocie do domu. Oczywiście za jego namową wróciłem i pojechałem tam i nie żałuję. Znowu tam wrócę. Już jutro. Ale o tym w następnym odcinku, na który już teraz serdecznie zapraszam. Dzień zakończyłem z przebiegiem czterystu siedemdziesięciu czterech kilometrów bez stu metrów. Dziękuję za wasz czas. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o sabie i dzwonie. Komentarze jak zawsze mile widziane.